Siemanko. Lecimy do Zahira. Wpadło pierwsze. Dzisiaj niedziela. I lecimy z tym. Mam nadzieję, że uda się trochę odrobić. No i że będzie spoko. Minuta, dwie do czekania. Dobry. 1. 6, 4, 3. Kurde, dzisiaj też jakieś oblężenie. A dzisiaj pojeździmy 3,5 godziny. Póki co. Zobaczymy, co się uda zrobić, co się nie uda, ile się uda, ile się nie uda. Bo po wczoraj to trochę nam zostało. Chociaż ważne, że wyrobiliśmy minimum. Buh. Zimno?
Dobry, do mnie?
Dobra. Tak, tak.
Odwołę, bo coś tam w domofonie źle wcisnąłem.
Dobra, już. I proszę bardzo, smacznego, dzięki, do widzenia.
Super, dziękuję bardzo. Do widzenia.
No i kolejne. No ale tym razem nie wiem skąd. Tam gdzie byłem. Właśnie, dużo ludzi. Jak na niedzielę. No ale może 12 z kościołów powychodzili. Cholera wie, co to dziś. Myślałem, że będzie pusto, a tu chuj. Sushi, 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 gdzieś tu. Tu chyba tu. I 2 minutki. No ale zimno. Uuu. A i tak stoję tu, czekam na odbiór. I tak mi olśniło, że to może tyle ludzi, bo dzisiaj chyba wybory są. Dzisiaj chyba stary są wybory. Mogliby się tak zebrać gdzie indziej, a nie na wybory. To by może pomogło.
Za 7 minut będzie.
Okej, dobra. 7 minut. Zajebiście. No i stary leci minutka za minutą. A rower mi zmarznie. No i co z tego, że są krótsze, jak trzeba więcej czekać. Na jedno wychodzi, plus do tego mniej kasy za zlecenie. Dobra, dziękuję.
No ale dzisiaj zimno. Wczoraj w tym deszczu było cieplej. Tak wam szczerze powiem. A dzisiaj słońce, ale mroźno jak skurczybyk. Kurwa, w kleksa wjechałem. Się będzie dyndał teraz całą drogę. Co jest dziś z tymi domofonami? Albo z ludźmi? Co jest kurwa? To jest jakiś kurwa pech. Szkoda, że nikt nie wychodzi. Ja bym poszedł zapukać na górę.
Я вибачаюся.
Dobra.
Це до мене, так? Да? Суші?
Tak. I smacznego. Dzięki. No nawet nie skumałem, co on gadał do mnie. Kurde! Pochmurno się coś robi. No, ja nie wyspany. No, a może stąd mi tak zimno, bo się nie wyspałem. No i nawet nie wiem, gdzie w to gówno wjechałem, kurwa. No, ale zaraz się rozjeździ, mam nadzieję. No i taka to niedziela moja ulubiona, kurde. No ale zdarza się, nie? Pewnie macie przeboje jeszcze większe, jak ktoś jeździ. No albo ktoś powie, stary, przecież to norma. Tylko czemu akurat podczas trwania wyzwania? Zobaczymy, może pod Magnolią coś się będzie działo. No właśnie. No właśnie. McDonald's. Ja sobie ten telefon schowam dla bezpieczeństwa. Teraz niepotrzebny. Więc nie będę go narażał. Niech się czuje bezpieczny. O, idealnie. Zmoczyłem tą kupę, może się umyję. Mam nadzieję, że nie będzie mi chlapać po twarzy. No i godzina za nami, dwa zlecenia. Zlecenia, dostawy. Dwie dostawy. Teraz trzeba nadrabiać, kurde. No i to jest Magnolia, kurde, spoko. Taka mi się podoba. Dzięki. Ciekaw jestem, ile zrobimy przez te 3,5 godziny. Tu pusto, tu pusto, to jadymy. Popedałuję trochę, bo dzisiaj ciężki dzień. Okej. Dobry.
Jedno i drugie. Dzięki, smacznego. I cyk. Tak to powinno iść, nie? O, wow, wow. To lecimy do Zahira. Łączone wpadło. Więc w sumie spoko. Cieszy mnie to. Czy ten dzień nam odda? W sumie dzień, może zamówienie, dostawa. 4 minuty. Dzięki. Ale chopencja. Dobry. Proszę bardzo, smacznego. Tak, dzięki. Dzisiaj nie będę oszczędzał baterii. Zarzucimy 3 przeskakanki, bo trzeba kurde nadrabiać. Kurwa, albo mnie coś osrało, albo zaczyna kropić. O kurwa. I chuj. Rozjebałem oponę. Ja mam nadzieję, że tylko oponę. Na całe szczęście, kurwa, że blisko. Ale jestem wkurwiony. Kurwa, jeszcze miałem, wychodziłem z chaty, miałem taki czarny kurwa scenariusz. I mówię, 13 się nic nie odbywało, to się pewnie dziś coś odpierdoli. Ale mówię, nic kurwa na głos nie mówię. Nie pytajcie, skąd wiedziałem. Dzień dobry. Proszę bardzo, dzięki. Smacznego.
Teraz trzeba jakoś to zgłosić, kurwa. Tylko jak? Kurwa, jeszcze dzisiaj niedziela. Nigdzie tego nie zrobię. Wjechałem w gówno. Przebiłem oponę. Zajebista niedziela. No i to by było na tyle, kurwa. Mam nadzieję, że wam dzisiejszy dzień trochę bardziej dopisuje. A to tu jest ta jama, kurwa. No dobra. Ja się z wami żegnam. Idę na chatę. Nie wiem co z jutrem. I kurwa chuj z nadrabiania. Ale jestem zły. Trzymajcie się ciepło. Piąteczka. Będzie dobrze. Myślę, że mógłbym sobie gówno poskrobać na tym, na oponie. Czemu to jest kurwa w odwrotną stronę? Kurwa, jakieś widy mam. I na koło. Drzewo mi pogilgotało.